O, wstałem. Który dziś w ogóle mamy dzień? A tak zapomniałem. Nie mam kalendarza. XD. To teraz może coś zjem. Zobaczę do kuchni. Tu też nic nie ma, co bym chciał. Dobra. Jestem zmuszony pójść do sklepu, który zresztą jest niedaleko. Więc co mam innego zrobić niż tam pójść? Więc idę. To było gdzieś tam. O, widzę. Jestem. Więc teraz wejdę do niego. 15 minut później. Mam już zakupy, więc zobaczę na rachunek. Co? 300 złotych. No takiej inflacji to bym się nie spodziewał. Dobra, wracam. 10 minut później. Mam pomysł. Zaproszę kilka osób na imprę u mnie. 45 minut później. Udało się wszystkich zaprosić. Więc teraz czekać, że już ktoś jest. No okej, otworzę. Hejterbal. No a kto niby inny ma być? No dobra, to chodź. To czekamy na innych. Znowu. O, teraz mamy dwóch gości. No siema. Chodźcie. 20 minut później. Teraz nikt nie przychodzi. Zobaczmy na pole. Siema Szwajcar. Siema. A wiesz, gdzie Hyperiux i ZSRC? Nie wiem. Trzeba ich poszukać. Tymczasem Hyperiux i ZSRC. Gdzie on mieszka? Może tam za łąkami. Może. Więc chodźmy. Jesteś pewien, że tam? Tak jestem. To chodźmy dalej. 5 minut później ojoj. Może zadzwonimy do niego. No tak, racja. Nie ma zasięgu. No kurde. Tymczasem Ux i Warfa dobra Coutryball 23 i Hejterbal idą szukać ich po łąkach. Szwajcar po drodze. A ja i Radek będziemy próbować się do nich dodzwonić. Więc poszukiwania czas zacząć. Muszą być na drodze. Bo nie poszliby na te łąki. Muszą być na łąkach, skoro tak długo ich nie ma. Na pewno mają ze sobą telefon. Może są w sklepie, żeby coś kupić. No a pewnie gdzie indziej. Chodźmy do lasu, może ich szukać. 5 minut później, cicho tutaj jest. No.
Hejterbal, powiedz, że wszystko dobrze. Co mu się stało? Dzwonię po karetkę. Kurde, sygnału nie ma. Więc muszę tu poczekać. Chodźmy tam, Hyperiux. No okej. Tymczasem u Szwajcara. Ojoj. Nigdzie ich nie ma. No cóż, muszę powiedzieć o tym Xifarfowi. O, Szwajcar dzwoni, więc odbiorę. Złe wieści, nie ma nigdzie na drodze ich. Dobra, to zaraz do kogoś z nich zadzwonię. Kto to jest Hyperiux? Nie mam pojęcia. On tu idzie. Uciekać lepiej. Ale gdzie niby? Gdziekolwiek. O nie. Dobra, to dzwonię do Hyperiuxa. Odebrał. Pomocy. Ojoj, niedobrze jest z nimi, idziemy ich szukać.